Jest dzień trzynasty i czternasty. Zaczynamy tego vlogmasa. Ja po małych szybkich zakupach właśnie idę. I to Eloska, witajcie. Wam nie dogrywałem, ponieważ wróciłem po tych zakupach i byłem i <laughs> obudziłem później. I zaczynamy tego kolejnego vlogmasa. Ja zacznę tutaj sprzątanko. Dzisiaj tym dowiecie się, z kim mieszkam. O dziewięć oglądajcie bacznie. Ten w dzisiejszym planie jest ogarnięcie tego pokoju, bo wam nie dogrywałem. Jak widziałem komentarz, bardzo jest miło i się bardzo staracie, ale e, zdradzę wam jedną rzecz, ponieważ nie wiem, czy powinienem tak mówić. Będzie mi bardzo trudno wybrać osobę, więc pomyślałem tak, że, znaczy ja się tak kieruję, może tak, ja się tym kieruję po opublikowaniu vlogmasu, kto komentuje, bo zauważyłem, że komentujecie na drugi dzień dopiero. I moim zdaniem osoba, która była aktywna, którą wam opowiadałem o tym, czym się kieruję i w ogóle przy konkursie, to bardzo biorę osobę, która jest aktywna i widzę, że jest jedna dziewczyna, która jest tak szczerze mówiąc bardzo aktywna i na Instagramie bierze, od razu ogląda tego vlogmasa i komentuje, więc tak dalej będzie, więc po prostu wygrasz to, nie zdradzę, ponieważ widzę, że tutaj dużo dziewczyn komentuje, więc nie zdradzam kto, ale jedna osoba jest od razu po opublikowaniu filmu, od razu komentuje i go ogląda, a nie na drugi dzień, więc ja biorę się właśnie za ogarnięcie tego pokoju. Ja jak czytałem te komentarze, to mówiliście, że bardzo wam się to podoba, też pytałem o pomysły, więc wiele osób wam ze sprzątania, to czemu nie sobie posprzątamy? Jest mój pokój, trochę go doprowadziłem do takiego mocnego trochę słowa. No, jak lubicie oglądać ze sprzątania, to wam się to po prostu spodoba, więc pokażę wam, jak to wygląda mniej więcej. Tak to wygląda. Jak to już doskonale wygląda i się zabieramy za sprzątanie. W dzisiejszym planie to jest takie jak posprzątanie tego pokoju, plus jeszcze zrobimy sobie skincare, pokażę wam, jakie produkty jeszcze używam, po prostu taką pielęgnację, to tyle. Znaczy ten ból, kiedy sprzątacie szafę. Ja też mam ten ból. I chciałem wam powiedzieć, pewnie osoby, znaczy większość osób mnie tutaj ogląda, którzy chyba nie są pełnoletni, albo nie mieszkają na swoim, albo mieszkacie po prostu na swoim, ale chciałem wam powiedzieć, to jakie rzeczy wybiorę zamiast je od razu wyrzucając je tak. I teraz mam całą kubkę do prania i, i tutaj jeszcze na wieszaki muszę położyć, więc zaczynam.
Idę sobie kawkę zrobić zaraz, bo mi się miesza na telefonie i porobię się okazji i kawkę. I teraz będziemy dalszy etap tego sprzątania. Jestem. Zrobimy sobie posprzątanie, w ogóle ja się odzywam trochę do was później, ale jak widzicie, może tu zobaczycie, że delikatną spachlę, tak krótko mówiąc, i delikatny demakijaż od płynu micelarnego. Ja wam pokazywałem ten płyn micelarny, lepszy dosłownie płyn do demakijażu. Ja sobie zmyję papierem toaletowym. Ja wiem, że raz na live zmywałem spachlę i większość osób mi mówiło, tego się nie robi. Nie, nie, nie ma co się pultać, to jest papier taki delikatny, więc nie, nie uszkodzi mi jakby skórę. Tak. Hmm. Ja tego do demakijażu. To jest polska marka, ja wam mówiłem o tym, również się pojawił u mnie TikTok, jak mnie tam obserwujecie na TikToku, to się pojawił test tego, a tak bardzo dawno, daw, bardzo dawno. Sobie nim test, on ma konsystencję mega fajną. Ja nie pamiętam, kiedy używałem takiego fajnego e, płynu, znaczy mydełka do demakijażu. Tym krokiem to będzie ta pianka, wilżyć skórę i w ogóle ja sobie tak na oko piankę.
Dobra, ja sobie taką opaskę nałożę. Tak, o, nie wiem, dobra, tak, może być. Następnym krokiem po umyciu twarzy ja sobie zawsze daję albo tonik, albo serum użyję. Jak, a w sumie dam. I ja nie wiem, czy ja to dobrze robię, ale użyję dwóch produktów. Użyję tego serum. Serum i tego. Ja uwielbiam ten serum bez kitu. I ja, jak szukacie amba... wątpię, że to oglądacie. Jak szukacie ambasadora, ja mogę z wami, uwielbiam ten produkt, ten produkt. To nie jest współpraca, tak by the way. Jak szukacie z on ambasadorów, ja mogę być, ja mogę to reklamować bez kitu. To jest mój ulubiony serum. I ja nie pamiętam, które to jest rzędu moje opakowanie. Ja mam dwa, tak, tak, tak na policzki. Ale tak szczerze mówiąc, bardzo ten, ten serum mi pomogło z trądzikiem na serio. Bardzo mi to pomogło z trądzikiem. Jak widzicie, cera wygląda bardzo dobrze. Bardzo dobrze. I to jest zasługa tego serum. I wiem, że niektórzy się zmagacie ze skórą. Kupcie sobie żel. Ten. Ja wam o nim mówiłem. Muszę wywalić w końcu to opakowanie, więc tutaj sobie położę na widoku, żeby to wywalić. Kupcie sobie ten żel i też serum. Mówię wam, jeszcze podziękujecie mi. Ja też serum i ten wyleczyłem dosłownie trądzik. Nie wiem, nie wiem, czy mnie pamiętacie, jaki ja miałem mocny trądzik. I ja chodzi, chodziłem do dermatologów, miałem tam jakieś tam zabiegi robione i na dermatolog nie pomógł, ani to, tylko ten, ten dwóch, jak nie możecie tego znaleźć, tego żelu, to możecie kupić żel z Joanny. On jest mega fajny, ja go pokazywałem w którymś vlogu i fajny, więc jak w Rossmannie go znajdziecie. Albo jak nie zapomnę przy dodawaniu tego filmu, to linkuję. A, i użyję tego kremu z Eveline, on jest też mega fajny. On jest na dzień i na noc, on ma, pachnie takim ogórkiem i go nie musicie używać, ale ja wiem, że czasami, czasami ten serum lubi mm, dawać jakby takie wysuszenie, więc jak czujecie takie wysuszenie, to najlepiej dodać to. A ja robię skinkę całkowicie, rutynkę, to sobie lubię to, dobra. Więc wygląda moja, znać moja rutynka i muszę iść coś zjeść koniecznie i biorę się do, do montowania tego vlogmasu.
It's an early December morning. No one but we are up. We look out the window as it's starting.
Witam wszystkich e, widzów e, Hubcia Stylowego. E, nazywam się Adrian i jestem jego współlokatorem. Prosił mnie, żebym wam przedstawił e, dzień trzynasty e, kalendarza adwentowego, więc przejdź- przejdźmy do niego. <clears throat> I tutaj się znajduje taki baton e, chyba. I w sumie to tyle miałem zrobić, więc e, trzymajcie się i do kiedyś.
Kochani, kochani, szybki update'ik. Ja mam do was takie pytanie, czy... Ym, może tak, y, jaka długość vlogmasów wam odpowiada? Bo ja tutaj próbuję do piętnastu minut dobić. Czy, czy lepiej uważacie, że vlogi są lepsze po dziesięciu minutach? Czy vlogi jakby takie, wiecie, dłuższe piętnaście, myślę, że piętnaście minut to jest wersja jakby standardowa, ale jestem po prostu ciekawy, czy mam po prostu szykować dłuższe materiały, bo nie wiem, bo się staram dłuższe tworzyć, teraz żeby ten, żeby po prostu akceptował mnie algorytm do YouTube'a, żeby ten filmik był promowany wyżej i po prostu dajcie mi odpowiedź w komentarzach, bo jestem ciekawy, czy jednak dłuższe, czy może po dwudziestu minutach, bo ja jak montowałem tego vloga, przez, e, vlogmasa, przepraszam, vlogmasa, to jakby miałem z, to co widzieliście z samych przebitek, ja miałem dwadzieścia, dwadzieścia minut, ma, dwadzieścia pięć minut materiału i tak się właśnie zastanawiam, czy lubicie po prostu dłuższe, po prostu dajcie mi znać, to tyle. Ale kochani, czas, żebym ja otworzył kalendarz adwentowy, a dzisiaj my mamy czternasty. A w dzisiejszym odcinku mamy płyn do kąpieli o zapachu wanilii, tak on wygląda. Oj. Ej, wiecie jak on na, tak pachnie? Dobra, on pachnie, no pachnie tą wanilią, ale pachnie tak jakby, nie wiem, czy, pan, czy wasze babcie tak robią albo coś takiego, że takie, on pachnie jakby, jak tym, jest takie olejki do ciast, no w sumie, a, a jest mega fajna, duża pojemność, to jest plus. Ma sto pięćdziesiąt mililitrów, więc coraz bardziej ten kalendarz się zwraca.
Dobra, przetestuję i dam wam znać koniecznie. Dobra, chciałem tutaj wam opowiedzieć, że tutaj zdradzam w tym tytule, z kim zamieszka, z kim mieszkam. Mieszkam z Adrianem, myślę, że większość osób nie jest w szoku, bo jakby to jest mój bardzo dobry przyjaciel i od kilku lat się wspieramy i w ogóle, w ogóle, więc myślę, że to nie jest dla was żaden szok, ponieważ uważam, że z kim nie mogłem <laughs> zamieszkać jak z Adrianem, to jest mój przyjaciel od kilku lat, pomagł, pomógł mi w branży, w której działam. Jakoś to jest przyjaciel jednak, na którego mogę liczyć i jednak szczerze mówiąc ufam jemu w pewnych kwestiach, więc z kim mogłem nie zamieszkać jak z nim. I co? Ja będę kończyć, no więc to tyle, cały sekret ujawniony, więc czy Adrian się będzie pojawiać na vlogach, bo pewnie myślę, że większość osób jest zainteresowanym tym. Myślę, że raczej zobaczymy, bo zobaczymy, zobaczymy, może da się przekonać czy coś. Ja chciałem wam życzyć y, miłego wieczoru, jak oglądacie tego vlogmasa lub poranka, jak oglądacie rano, bo postaram się szybko to wrzucić. I co jeszcze miałem powiedzieć? Nic, lecę się kąpać, myślę, że sobie jeszcze zrobię, może sobie jeszcze zrobię maseczkę, tak myślę. I w sumie to bardziej tyle, bo <laughs> jestem tak zmęczony, że no nie wiem, no nie wiem. Dobra, dziękuję za oglądanie. Buziaki, czekam na wasze komentarze, bo jestem ciekawy. Buziaki, bajo, widzimy się już w kolejnym vlogmasie.